Hej, cześć, siemanko, witajcie serdecznie, jestem Meteor pięćdziesiąt pięć, a to jest kolejny odcinek Kronik z Minecraft. I nie widzieliśmy się już około miesiąca, słuchajcie. Troszeczkę czasu nie było odcinków, ale już to tłumaczyłem na streamach, wytłumaczę to ponownie. Słuchajcie, wyszedł snapshot eksperymentalny w, w lutym. Już jakiś czas temu, wiem o tym, ja wiem, że to już jest jakiś czas temu. Nie było odcinków, słuchajcie, z jednego prostego względu. Budowałem miasto Deep Dark. I co prawda, ja mógłbym nagrywać, słuchajcie, odcinki z budowy, jak budowy tego miasta Deep Dark. I tak by był co tydzień odcinek jakiś, kontynu-, na przykład dajmy na to pierwszy odcinek, buduję miasto Deep Dark, kolejny odcinek za tydzień, kontynuuję budowę miasta Deep Dark, trzeci odcinek, yy, buduję mury miasta Deep Dark, czwarty odcinek, buduję portal miasta Deep Dark, no wiecie, takie rzeczy. Nie sądzę, prawdę mówiąc, że taki cykl odcinków byłby fascynujący dla was, więc uznałem, słuchajcie, że nie będę tego robił w ten sposób, tylko sobie to w uproszczeniu zrobię w jednym odcinku, który dzisiaj widzicie, właśnie ten odcinek. I ostatni odcinek, słuchajcie, był z ogarniania zewnętrza i udało mi się całkiem fajny design wymyślić dla żurawia, słuchajcie tego. Tak zaczynając. Całkiem ładnie to się prezentuje, słuchajcie, myślę, ogarnąłem jakoś tutaj i teraz to się prezentuje, myślę, że ładnie, myślę, że ładnie. Odbył się także, słuchajcie, stream, na którym wyrównywałem, czekajcie, tylko niech się załaduje teren, na którym wyrównywałem sobie ten obszar, słuchajcie. Tutaj mam w ogóle farmę automatyczną tego, jak to się nazywa, pszenicy. Będę potrzebował troszeczkę, słuchajcie, bloków siana, no, no, zakładam do budowy folwarku. No i teren, słuchajcie, to jest wyrównany, tylko niech się załaduje. Teren, słuchajcie, to jest przygotowany pod budowę folwarku i folwark zakładam, że będę budował, słuchajcie, niedługo. Chociaż nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, bo jakoś mi się też tak mega nie spieszy, słuchajcie, do budowy folwarku. Ale tak ogólnie rzecz biorąc, skończyłem, słuchajcie, właśnie to, co zaraz ujrzycie. Dobra. Yy, no to już mam wytłumaczone, dlaczego nie było odcinków. I możemy teraz, słuchajcie, mogę teraz przejść do prezentacji. Więc słuchajcie, tutaj się praktycznie nic nie zmieniło na starcie, ale efekty pierwsze zaraz zobaczycie, jak wejdziemy do środka. Jest chałupka, dalej tutaj jest wszystko, nic się nie zmieniło. Wszystko tak samo właściwie wygląda, z tym, że jeśli spojrzy się troszeczkę niżej, no to ujrzy się coś nowego. Proszę bardzo, tutaj są zbagowane czanki. No, słuchajcie, taki mały recap. Ja zacząłem budowę tuż przed moim wyjazdem i to było dwudziestego lutego jakoś chyba. I nie wiem, może troszkę później, nie jestem przekonany wcale. Może troszeczkę później, no. I słuchajcie, ja wyjechałem tam na jakieś pięć dni, wróciłem po wyjeździe i zacząłem z powrotem budować. Ja to nagrywam, już wam mówię, czternastego marca i to, słuchajcie, zajęło mi około trzech tygodni, plus minus, bo ja generalnie budowałem to na tej zasadzie, słuchajcie, robiłem screeny miasta Deep Dark i nie robiłem tego kropka w kropkę też, wiecie, w niektórych miejscach. Starałem się robić to mniej więcej tak samo, ale starałem się też mimo wszystko coś tam pozmieniać czasami i myślę, że udało mi się to, udało mi się to w miarę. Tutaj, jak widzicie, moby się niestety pojawiają i to nawet na moich oczach. No cóż, tak to już jest, ciemno tu jest, słuchajcie, ja nie będę tego zmieniał już. Nie mam zamiaru, słuchajcie, zmieniać yy, oświetlenia tego miejsca.
Generalnie możecie zauważyć, są takie jeszcze lekkie puste przestrzenie w takich miejscach, ale to będzie, słuchajcie, ogarniane dopiero w jeden dziewiętnaście, nie wiem, jakiś skalk dam czy coś. Generalnie myślę, że na tej zasadzie to będę sobie robił, że będę przynosił katalizator, będę zabijał jakiegoś moba, żeby to ładnie się rozrosło tak naturalnie. I to będzie koniec, słuchajcie, to będzie koniec, słuchajcie, miasta Dimnark już. To na dobrą sprawę jest też już, to jest, sama struktura jest skończona już, słuchajcie, tylko trzeba będzie jeszcze trochę skalku dać i będziemy już mogli, słuchajcie, o, ogłosić tak naprawdę koniec budowy miasta Dimnark. I tutaj, jak możecie zauważyć, mam cały portal. Generalnie udało mi się mniej więcej wszystko pomieścić. Tutaj jest taki jeden malutki szczególik, który mnie troszeczkę irytuje, ale już myślę, że da się do niego przywyknąć. Czyli słuchajcie, tutaj są dwie kratki, zauważcie, bo w ogóle musiałem troszeczkę strukturę zmienić tej wieży, ale leciutko, zobaczcie, bo tutaj były wcześniej schody. Musiałem to usunąć i zrobić pełne bloki. Ze względu na tą stronę, słuchajcie, bo tutaj te schodki by się po prostu stykały, nie? I to by brzydko wyglądało, więc musiałem tak zrobić. Generalnie, no, troszeczkę wyliczyłem źle, słuchajcie, i wyszło na to, że po prostu dwie kratki tutaj były, a po tamtej jedna. No, troszeczkę nierówno, ale słuchajcie, już za dużo musiałem zmieniać, żeby to ogarnąć. Skapnąłem się troszeczkę za późno. Nie, nie zmieniam tego. No way. Okej, słuchajcie, generalnie tutaj mamy centralną część tego, no właściwie, no tak, główną część miasta, centralną to raczej nie, to jest też zbagowany chunk to światło, jakbyście się pytali. Ja będę to dopiero, słuchajcie, optymalizował, kiedy będę optymalizował świat przed ko-, przed wysłaniem wam save'a i przed końcem, przede wszystkim nie, przed, przed World Tourem planuję zoptymalizować świat, żeby już wszystko ładnie śmigało, słuchajcie, żeby nie było zbagowanych chunków na World Toura. A nie mówiąc o tym, słuchajcie, no to Yy, mogę, może powinienem was lekko prowadzić po tym mieście Dimnark. Więc ja sobie pozwolę łyknąć Night Vision, żebym więcej widział, słuchajcie, tutaj, żebyście wy też więcej widzieli. Yy, więc na sam początek mamy, słuchajcie, tą yy, główną część miasta Dimnark, czyli oczywiście ten portal. Yy, mamy tutaj, słuchajcie, też, yy, zresztą dobra, yy, od początku. Portal, słuchajcie, troszeczkę mi zajął i ja go budowałem chyba jeden czy dwa wieczory. No trochę to czasu zajęło. Tutaj, słuchajcie, są takie lampy, które się generują w mieście Dimnark naturalnie. Yy, Tutaj mamy taki mur, proszę bardzo. Oczywiście to było, słuchajcie, ja się wzorowałem w dużej mierze na screenach. Oczywiście to nie było tak też, że wiecie, że rżnąłem każdy blok jeden do jednego, bo no czasem też, słuchajcie, zmieniałem coś. Chociaż nie ukrywam, że bardzo, no inaczej. Jak zbudować strukturę, prawda? Jak odwzorować strukturę? No, powiem wam, że, było, że tak generalnie było, ja się fajnie bawiłem, ja się fajnie bawiłem budując to. I bardziej się boję o folwark, słuchajcie, bo ja nigdy nie umiałem domków budować, a w folwarku sporo domków trzeba będzie zbudować i no nie wiem, zobaczymy, jak to pójdzie. Ale nie mówiąc o tym. Słuchajcie, tutaj mamy takie, taki korytarz, który, słuchajcie, sobie ciągnie się przez to miasto, przez tą część miasta Dimnark. Powiem wam, że to wygląda całkiem przyzwoicie. Ładnie to udekorowane jest wszystko. Oczywiście jakieś, słuchajcie, są tutaj szczeliny chociażby, widzicie, bo tak się generują czasami. Tutaj wolę uważać, bo czasem się moby niestety generują. Tutaj można sobie wejść na mury. Mamy takie mury, słuchajcie, eleganckie.
I słuchajcie, tutaj mamy po jednej stronie zejście i po drugiej także jest takie zejście. No powiem wam, że w ogóle fajnie się tutaj wtopiły, myślę, te filary. Bardzo, bardzo ładnie to się prezentuje. No i słuchajcie, tak to się prezentuje. Tutaj mamy, słuchajcie, za dużo słuchajcie mówię. Tutaj mamy yy, taką część, słuchajcie, miasta Dimnar, która się generuje naturalnie wraz z takim filarem, słuchajcie, z czaszką. On się generuje tak, że nie, to nie jest filar, to jest kolumna. One się na... Co jest? Ile tych szkieletów? Się generują naturalnie, słuchajcie, w miastach Dimnark. Oczywiście tak właśnie na wzór tego zbudowałem taka, takie miejsce na skrzynkę i ja je troszeczkę zwęziłem tutaj, bo no nie wystarczyłoby mi bloków, słuchajcie, więc musiałem troszeczkę zwęzić tą budowlę. Ale powiem wam, że jakoś to wygląda. Jakoś to wygląda, nie jest źle i całkiem mi się to podoba. Oczywiście skrzyneczka tu jest postawiona i tak to się prezentuje. W skrzyneczce nic nie ma, od razu mówię. Myślę, że całkiem ładnie to wygląda. Yy, Tutaj mamy, słuchajcie, zejście na dół i generalnie to jest podzielone na takie dwa korytarze, bo w miastach Dimnar generuje się zazwyczaj jeden korytarz i po dwóch stronach są takie filary, ale jako że ja mam tutaj, słuchajcie, przepraszam, kolumny, jako że ja mam tutaj mój filar właśnie wywalony, no to musiałem to podzielić na dwa korytarze, słuchajcie. No i po każdej stronie sobie zrobiłem takie kolumny, no i dobudowałem, słuchajcie, korytarz cały. Powiem wam, że całkiem ładnie to się prezentuje, myślę. Taka droga przez ten korytarz to jest też bardzo fajne. Jest tutaj klimat. Oj, jest naprawdę. Tylko nie chcę, słuchajcie, nie chcę za bardzo łazić tutaj bez potek, bo no po pierwsze mało będziecie widzieć, po drugie, ja wiem, że klimat jest tutaj niesamowity bez potek, ale nie będę, słuchajcie, nie będę, no chciałbym, żebyście po prostu zobaczyli wszystkie szczegóły. No i oczywiście filary, słuchajcie, one są w różnym stopniu rozwalenia, jak widzicie. Nie, nie każde, one są każde troszkę inne, to mi się właśnie podoba. Oczywiście jakieś tutaj latarenki też się zdarzają. Ten, słuchajcie, filar w ogóle, przepraszam, to jest już kolumna, to, to są kolumny. Yy, filar to jest coś, co podtrzymuje, a kolumna to jest coś, co po prostu stoi, chyba. Ja może się nie znam, ale tak mi się wydaje. No i w każdym razie tutaj mamy, słuchajcie, taką kolumnę. Uuu, uuu, co to za syf? Co to za syf? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Żem teraz zauważył? E, czekaj, nie, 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 nie. Żem zauważył, kurde, ludzie. Oj, oj, oj. Bo to oczywiście powinno być... Czekaj, czekaj, czekaj. Pożyczę sobie ten... Aha, czekaj. Dobra, pożyczę sobie ten, tego stone'a. No to tak nie może być, kurde. O, dobra. No. O, o, o. Widzicie, jeszcze jakieś tutaj błędy są. Dobra, generalnie tu jest taki, taka kolumna i ona się generuje, słuchajcie, oddzielnie od tych, ale postanowiłem ją tak zrobić, jako że poza tym po pierwsze nie miałem, słuchajcie, zbyt dużo miejsca, no i po drugie, no nie, nie prezentuje się, myślę, też aż tak źle obok tego. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy taką część miasta Dimnar, która która, słuchajcie, gene-, która została nam zaprezentowana na Mineconie, gdzie oczywiście po raz pierwszy też zauważyliśmy nowe animacje Wardena, bo ja chciałem, słuchaj, to jest chyba jedna z fajniejszych części Deep Dark, do której mam sentyment właśnie miasta Deep Dark, dlatego że no, to jedna, to była część, którą zobaczyliśmy po raz pierwszy na Mineconie, dlatego powiem wam, ja chciałem sobie ogarnąć coś takiego. I powiem wam, że to całkiem ładnie się prezentuje. Tutaj musiałem troszeczkę też zmienić strukturę góry leciutko, ale no, popieprzyłem się tym troszeczkę, słuchajcie, i teraz już wygląda całkiem dobrze. Oczywiście tu jest taka dziura troszeczkę, no ona tak dziwnie wygląda w miarę, ale już nie będę z nią nic robił. Mamy tutaj, słuchajcie, takie ognicha, oczywiście jak się generują naturalnie, no to jest praktycznie to samo. Mamy troszeczkę skrzyneczek, jest ta czacha oczywiście też w tym miejscu, no to jest bardzo wierna kopia. No i oczywiście mamy takie zejście tutaj fajne, tutaj można się przejść i tam oczywiście po boku jest też drugie przejście. Już wam pokazuję, można się przejść tędy elegancko, jest elegancja Francja, można łazić i jest fajnie. Dobra, panie pajączku, wynocha. I tutaj też jest takie wejście po boku jeszcze. Okej, co dalej? Tutaj mamy, słuchajcie, jeden z korytarzy w mieście Deep Dark. Tutaj są, no taki podział, oczywiście tu jest trochę podziurawionych, trochę popękanych, słuchajcie, troszkę jakichś lamp. No, troszeczkę musiałem się pierdzielić z tymi skrętami, ale coś mi się udało wykombinować, koniec końców i nie prezentuje się to aż tak źle. Okej, i to tak na dobrą sprawę jest tyle z tej strony. Przejdźmy sobie, słuchajcie, teraz tutaj. Tutaj, słuchajcie, jest dokładnie taki sam korytarz, jaki wam przed chwilą pokazałem, tylko że taki podłużny. No i jak przejdziemy sobie przez niego, możemy wyjść tutaj. I tutaj mamy, słuchajcie, nasze filary, które podtrzymują wejście, ale mamy także, słuchajcie, te, taki nagrobek jakby, taki nagrobek, który się generuje też naturalnie w miastach Deep Dark. I on, powiem wam, prezentuje się też całkiem ładnie według mnie, bo ten, jak, on jest generalnie na cztery kratki, ale zauważcie, że mój filar tutaj jest na, na pięć kratek, więc postanowiłem sobie rozszerzyć to o jedną kratkę, słuchajcie, żeby to się prezentowało troszkę lepiej. No i jest jak jest. O, ty śmieciu, wysadzić mi chciałeś? No nie, nie, nie. Powiem wam, że w ogóle creepery były strasznym bólem w dupie, bo czasami niestety mi, czasami nawet często mi podłaziły i wysadzały, słuchajcie, to było bardzo ciężkie, powiem wam. No i dobra, tutaj mamy znowu taki sam korytarz, słuchajcie, no tutaj nie, nie trzeba zbyt wiele dopowiadać. To jest taki sam korytarz jak ten i tamten jeszcze w rogu był. Dobra, tutaj mamy jeszcze jeden taki korytarz, jak pokazywałem wam wcześniej, tego typu, nie? Który się łączy z główną częścią miasta Deep Dark. Kolejne, kolejne kolumny, też bardzo ładne, myślę. Mamy tutaj, słuchajcie, kolejny taki korytarz, całkiem ładny według mnie. Oczywiście to jest takie samo, słuchajcie, jak tamte poprzednie, które wam pokazywałem. No i tutaj będzie zaraz skręt w prawo, proszę bardzo. Całkiem ładnie mi się to się prezentuje wszystko, słuchajcie. Bardzo sympatycznie się tędy łazi. Oczywiście ja mówię, będzie tutaj trochę skalku, słuchajcie, no choćby w takich miejscach, nie wiem, wokół tego, oczywiście wokół skrzynek musi, musi być skalk, skalk shrieker jakiś, nie? No to będzie ogarniane w jeden dziewiętnaście, no teraz nie, nie mam po prostu dostępu do tych bloków, ale to wszystko będzie ogarniane w jeden dziewiętnaście. Ja, dobra, zaraz wam powiem. Tutaj mamy filar z czachą jeden, mogę go w ogóle troszkę inaczej zbudować, ale dobra, może już być tak.
No taki filar, taki sam jak reszta, znaczy taki sam, taka sama kolumna i tutaj mamy miejsce na skrzynkę, całkiem ładne, ładnie się prezentujące, myślę. I właściwie, słuchajcie, to jest tyle, to jest właściwie tyle. No, pokazałem wam tak naprawdę wszystko. Yy, powiem wam tak, ja jestem bardzo zadowolony z efektu, no po prostu dla mnie to jest no, kawał dobrej roboty, jestem przeszczęśliwy, słuchajcie, jestem przeszczęśliwy, naprawdę. To miasto Deep Dark jest mega dobre według mnie, mega dobra robota, super. Nie mogę się doczekać, kiedy tutaj dam skalkę jeszcze, słuchajcie, żeby to już była wisienka na torcie. A słuchajcie, tak z innej beczki to yy, co z projektem Folwarku? Projekt Folwarku został tylko przerwany, bo nim się zajmę zapewne już niedługo, ale w ogóle się nie spodziewałem, że Mojang nam da tak szybko, słuchajcie, miasta Deep Dark, że ja sądziłem, że dostaniemy te miasta Deep Dark tak pod koniec cyklu wydawania snapshotów, słuchajcie, dostaliśmy je tak naprawdę jako, jest, jako jedna z pierwszych rzeczy. I powiem wam, że byłem mega zadowolony z tego faktu, bo mogłem od razu rozpocząć budowę, no i tak się właśnie stało. Zbudowałem, słuchajcie, i poszło mi to całkiem fajnie, uważam. Całkiem fajnie, naprawdę jestem zadowolony z efektu. I do tematu folwarku, jak mówię, temat, budowa tego folwarku rozpocznie się już pewnie niedługo, chociaż nie jestem przekonany jeszcze. No tutaj będzie oczywiście jakiś dworek, słuchajcie, jakieś jeziorko, jakiś ogródek za tym, no i jakieś, słuchajcie, tutaj będą zagrody, to jakaś wieś zapewne będzie. No zobaczę, coś tu pokombinuję, słuchajcie, żeby to ładnie wy- wyszło. No oczywiście jakieś dróżki tu będą, słuchajcie, no i na dobrą sprawę to już powoli będzie koniec. Jeszcze tutaj będzie pewnie jakiś lasek wokół tej góry, ale zobaczę jeszcze w jeden dziewiętnaście, czy w ogóle nam dadzą jakieś lasy zaktualizowane. Jak nie, to po prostu zwykły las zrobię. No a jak, słuchajcie, nie będą, jak słuchajcie, dadzą nam coś, no to pójdę po jakieś bloki ozdobne. I słuchajcie, to jest tak naprawdę już tyle. Więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za ten odcinek. Powiem wam, że jestem bardzo zadowolony z efektu. No, kawał dobrej roboty, kawał dobrej roboty według mnie. To jest klimat nieziemski, po prostu no nieziemski, zobaczcie sami. Wow. Dobra, dziękuję wam serdecznie za ten odcinek. To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.